Jak wspominaliśmy, ta półintegra bazuje na podwoziu Citroena. Francuski jest także silnik. To diesel dwa dwa o mocy stu sześćdziesięciu pięciu koni. Ten kamper ma dwa lata i służy jako pojazd demonstracyjny. Dawid rozważa go jako nówkę sztukę, która kosztuje brutto ponad cztery stówy. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, markiza. Warto?
Oczywiście, że warto. Na samym początku, jak już kompletujesz sobie ten samochód albo go wybierasz, zastanawiasz się, czy warto, zamów, na pewno się przyda. Słońce południowe, gdy tego nie będziesz miał, da ci w kość tak, że przy następnym wyjeździe na pewno dołożysz to, tak i koszt siedem tysięcy złotych, tak.
Mhm. Dokupić, tak. No gdyby ją chcieć dokupić, to w granicach siedmiu tysięcy. No właśnie, siedem tysięcy złotych. Dobra, y, okna.
Kole- Kolejna rzecz, kolejna rzecz, którą widzę, tak.
Na to, na to, no.
Fajnie, że ten samochód jest wyposażony w okna ramowe, czyli na pewno jest to lepsza akus- izolacja akustyczna i lepsza izolacja cieplna i przede wszystkim bezpieczeństwo, bo zwykłe okno stare, takie, takie zwykłego typu wypukłe, to jesteś w stanie otworzyć łyżeczką i dostaniesz się do środka.
Aha. Mhm.
To jest bardziej stabilne. Dopłata przy nowym samochodzie to jest w granicach trzystu euro, to naprawdę nie jest majątek, a jest to, robi to robotę.
Kolejny element do obsługi z zewnątrz.
Kaseta toalety? Oczywiście, że tak.
Mhm. Czy ty korzystasz z toalety w swoim kamperze, tak?
Tak, oczywiście, no to jest rzecz, którą, którą musisz obsługiwać i ja naprawdę sugeruję, żeby się tego nie bać, bo to, to naprawdę nie gryzie. W razie potrzeby, jak już masz ją zapewnioną, to prowadzisz sobie po prostu pieska na spacer.
Mhm.
Więc to opróżniasz to w miejscach do tego przeznaczonych. E, nie stanowi to żadnego problemu. Przy dzisiejszej chemii, która jest dostępna, jest to zupełnie niewyczuwalne. No idziesz tym ubikacją, okazuje się, że to opróżniasz i jesteś zdziwiony.
Mhm.
Ej, ja nic nie czuję.
Aha, a jak często to opróżniasz?
E, zależy, ile masz osób na pokładzie.
No cztery osoby, jedziesz na wycieczkę.
Ja dwa, trzy dni spokojnie to wystarcza.
A, nawet, spoko.
Tak, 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 tak.
Okej. No przyzwoicie. Tak naprawdę bagażnika to to nie przypomina, bo to jest kolejne pomieszczenie tutaj, nie?
Tak jest. Fajnie, bo to jest samochód powyżej siedmiu metrów, on ma zdaje się siedem czterdzieści, to wtedy mamy ten bagażnik jeszcze troszeczkę większy, bo w tej wersji mniejszej tego, tego modelu on jest zwężony, no bo wtedy ten, mamy te czterdzieści centymetrów, które oszczędzamy.
Mhm.
Oszczędzamy trochę w środku i trochę na bagażniku.
I jakby co, oczywiście punkty mocowania tej całości, żeby to związać porządnie, nie?
Tak jest. Możesz sobie pospinać ładunek, żeby to nie latało po samochodzie. Tu mamy korbę schowaną do otwierania markizy.
Aha.
Dodatkowe schowki pod spodem, wiem, że jest zbiornik na czystą wodę. Tu oczywiście widzę, że są nawiewy do ogrzewania, które również możesz sobie ogrzać to, co jest przestrzeń bagażową. W momencie, gdybyś miał coś tu akurat nie mokrego, to... O, i światełko oczywiście.
I oświetlenie.
I powinno to być jeszcze gniazdko, jest dwieście trzydzieści watów.
Jest, tak jest. Lodóweczka jakaś, tak, zawsze tutaj e, zrobi robotę.
Tak jest.
A jak prezentuje się ten kamper na tle konkurencji? Znaleźliśmy jednego niemal identycznie skonfigurowanego, gotowego do odbioru za ponad dwadzieścia tysięcy taniej. Także był na podwoziu Citroena. Nieco tańszy i też zupełnie nieużywany był z kolei kamper z tej samej firmy, bazujący na podzespołach Fiata. Posiadał jednak minimalnie gorsze wyposażenie. Nasz jest więc niewiele droższy, ale na wykonanie auta Dawid musiałby troszkę poczekać.
Dobra, zestaw urządzeń nad samymi drzwiami i obok nich. Od temperatury, nie?
Tak, panel sterowania, wskaźniki naładowania akumulatora pojazdu, e, akumulatora zabudowy, bo to jest osobna rzecz, e, poziom czystej wody i poziom brudnej wody, czyli tak zwanej szarej.
Mhm. Okej.
Widzę tu jeszcze fajne, bardzo podatne urządzenie, czyli możliwość sterowania ogrzewaniem przez aplikację, dodatki typu ogrzewanie wody, ogrzewanie czy nawet klimatyzacja pojazdu, którą możesz sobie uruchomić zdalnie, czy ustawi, ustawić sobie na godzinę.
Dwa słowa o części jadalnej. Raz, dwa, trzy, cztery i jeszcze zawsze obrotowe fotele, nie? Czyli pięć, sześć miejsc w sumie, jakby się ktoś uparł, no.
Tak jest.
Pięć.
Pięć, bardziej pięć. Tam jest ciasno, tam możesz posadzić kogoś, kogo nie lubisz, bo będzie wtedy tam miał po prostu nie, nie za wygodnie.
Aha. Aha. Mnóstwo przestrzeni tutaj, szafeczki. No i półintegra, która różni się od alkowy tym, że łóżko nie jest tam, tylko jest tutaj, nad naszymi głowami. Spróbujemy je opuścić i...
Tak, oczywiście, oczywiście, że tak. Więc puszczamy tutaj klamrę i tym przyciskiem e, odsuwamy jeszcze oczywiście szafkę, która jest tutaj taką maskownicą.
A, tu jest, no...
I w tym momencie możemy sobie opuścić to w dół.
Mhm. Okej, problem tutaj polega na tym, że jak to opuścisz, to nie wyjdziesz.
Wyjdzie, znaczy musisz wtedy już ćwiczyć e, schylanie, skłony i, i to jest właśnie dla mnie największym mankamentem w półintegrze.
No.